Cześć wszystkim! Niektórzy mówią, że w ciąży ma się tak zwany baby brain, czyli że wielu rzeczy się zapomina, albo że jakoś tak wolniej się myśli, tylko tak się zastanawiam, czy ja tego doświadczam. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, przekonamy się, czy, znaczy zobaczycie zresztą, że mnie to nie dotyczy. <laughs> Na Instagramie zaproponowałam, żebyście rzucali mi wyzwania, co mam rysować i mogliście wybrać dosłownie wszystko, co tylko chcieliście, najdziwniejsze pomysły, jakie mogłyby Wam wpaść do głowy. I przygotujcie się. Po prostu się przygotujcie na to, żeby zobaczyć rzeczy, które sprawią, że Wasze umysły wybuchną. <laughs> Przygotujcie się. Trzy, dwa, jeden. Baterie. To trochę tak, jakby mieć trzy życzenia u Gina i zażyczyć sobie wyczarowania trzech wafli ryżowych. Ale dobra, skoro takie jest, taka jest wasza wola, to ja nie będę się spierać. Proszę bardzo, bateria. No ale za to już użytkownik o nazwie Nyw zabij mnie okej. Zaproponował różowego kota z rogami na głowie latającego na magicznym dywanie w krainie grzybów. To lubię. Tutaj ewidentnie ta osoba popłynęła. O to właśnie mi chodziło. Jest to niewątpliwie bardzo oryginalne życzenie, co mam narysować. Dlatego teraz zamknijcie oczy, spróbujcie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało. I może lepiej do końca odcinka tych oczu nie otwierajcie, ponieważ to, co zobaczycie, może Was trochę przerazić. <laughs> Czy chcecie zobaczyć, jak wygląda bałwan z głową smoka? Jeśli tak, to dalej nie musicie otwierać oczu, bo tak się złożyło, że coś mi się troszeczkę poplątało. Tak odrobinkę pomieszało mi się, ale co tam. <laughs> Kiedy przeglądałam wasze wpisy, to około czterdzieści procent, tak myślę, dotyczyło Wiedźmina. <laughs> Wybrałam więc sugestię Kasioka, czyli coś z Wiedźmina. Tyle tu jest swobody do y, wyboru, że aż zatarłam łapki ze szczęścia. W Netflixowej ekranizacji zdecydowanie najbardziej podobał mi się sam Wiedźmin, czyli Henry Cavill, który się w niego wcielił. I tutaj możecie zobaczyć jeden z kadrów serialu. To właśnie z tego kadru coś narysuję. I ponieważ Henry tak bardzo się wczuwał w tą swoją rolę, to ja też się wczuję, rysując obrazek wiedźminowy. Proszę bardzo, oto jest coś z Wiedźmina.
Jeśli nie zwróciliście uwagi, to to jest właśnie ta świeczka tam w rogu. To jest właśnie to coś. Ta świeczka. Kilkakrotnie pojawiła się też prośba, abym narysowała świnki morskie. I to jest niesamowite, że kilka osób wpadło na ten sam oryginalny i niezwykle ciekawy pomysł. Brawa dla Was! I teraz zobaczcie moje świnki morskie. Ale znów wracamy do propozycji z serii tylko czemu? Why? Why? Zastanawiam się, co takiego jest w kości, że ktoś bardzo chciał, abym ją narysowała. No cóż, coś musi jednak chyba być w tym pomyśle, skoro wybrałam go do odcinka spośród wielu, wielu, wielu innych. No na pewno mój pies Delta by się zainteresowała taką kością, gdyby ona spadła na podłogę, <laughs> to, to tego możemy być pewni, pewni. <laughs> Oto kość. Narysuj słodkiego pająka, ależ proszę, jest taki słodki, że naprawdę zalecam Wam, abyście mocno się skupili na tej słodkości, ponieważ bardzo się napracowałam, żeby tą słodycz w jak najsłodszy, wręcz cukrowy sposób pokazać. A teraz czas na rzeczy tabu. To jest bardzo ciekawy temat tak naprawdę, rzeczy tabu. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Tak, ja, ja chyba pamiętam je wszystkie. I oczywiście pozdro dla wszystkich fanów gry. Następny pomysł to kury. Chociaż wydawało mi się, że to się pisze zupełnie inaczej. No wiecie, przez C i, i dwa R. No, chcecie, żebym narysowała małego księcia? To jest taki super! Uwielbiałam tą historię. Mały książę. Zawsze uważałam, że to jest szalenie niesprawiedliwe, że większość tej historii skupiała się na tej głupiej calineczce, a mały książę jedynie tam się gdzieś na chwilę pojawiał. Ale teraz sprawiedliwości stanie się zadość i zobaczcie, jak mi wyszedł.
Martwa natura. Ja, ja, ja wiem. Zwykle rysuję ludzi, zwierzęta albo krajobrazy, dlatego kumam naprawdę, skąd wziął się ten pomysł, że po prostu chcecie zobaczyć coś nieco innego w moim wydaniu. W moich rysunkach po prostu jest zbyt wiele życia. No dobra, okej, ale skoro już tak posłusznie i grzecznie rysuję wszystkie wasze pomysły, to pomyślałam sobie, że w przypadku soku pomarańczowego ugryzę temat tak od troszeczkę innej strony. No wiecie, tak sobie tak troszeczkę zażartuję, ponieważ cały ten odcinek jest taki strasznie na serio. Wyobraźcie sobie, co by było, gdybyście otworzyli sok z czarnej porzeczki, nalali go do szklanki i by się okazało, że ten sok jest pomarańczowy. Czyli rozumiecie, nie? Widzicie, co zrobiłam? Że nie, że sok z pomarańczy pomarańczowy, tylko sok pomarańczowy, że ma kolor pomarańczowy. <laughs> Dobra, nie? <laughs> Zuzan Ek prosi, żebym narysowała magiczny klucz ptaków. Cóż za wspaniała wizja mi się od razu pojawia przed oczami. No po prostu wyobraźcie to sobie, patrzycie w górę, a tam ptaki. Zobaczcie tą niezwykłą scenę moimi oczami. Fajerwerki. No aha. Widzę, że mamy tutaj fana i ja też jestem wielką fanką. Uwielbiam oglądać. Uważam, że mam naprawdę bardzo duże szczęście i taki przywilej w sumie, że znamy się i lubimy, bo Werka to jest naprawdę fajna osoba i ona ma w sobie ten fajer. I co nas czeka teraz? missus Mumin sugeruje, abym stworzyła geometryczny rysunek. I nawet jest podkreślone, że mają być tylko same figury. Więc dobra, jak mają być tylko same figury, to ja się nie będę z niczym spierać i tylko same figury będą.
Mam nadzieję, że nie obrazicie się za moje żarciki w tym odcinku. Na sam koniec będą jeszcze bloopersy, jakie powstały <laughs> podczas nagrywania. Dziękuję wszystkim, którzy obserwują mnie na Instagramie i podsyłali mi tą masę pomysłów, z których mogłam wybierać, dzięki którym powstał ten odcinek. Nie nagrywałam procesu rysowania, ponieważ większość tych obrazków powstała w dziwnych pozycjach. <laughs> Po prostu robiłam sobie taki odpoczynek od biurka. <laughs> Ale za to chyba pobiłam swój rekord, ponieważ w odcinku pojawiło się aż piętnaście starannie wykonanych prac, więc... Ho. Okej, tutaj są prace, które prosiłam w poprzednim odcinku, czyli były to obrazki rysowane tuszem albo cienkopisami, w zależności tym, od, od tego, co mieliście. Do następnego odcinka chciałabym, żebyście spróbowali narysować jakieś zagadnienie w taki nieoczywisty sposób, może aż nazbyt dosłownie, może jakoś trochę na opak, a jeżeli nie macie pomysłów, to spróbujcie popytać swoich znajomych, rodziny i tak dalej. Te rysunki wysyłajcie mi na olsikowa małpa gmail kropka com. Nie zapomnijcie się podpisać, a my widzimy się za tydzień w czwartek o siedemnastej czterdzieści pięć. Trzymajcie się i pa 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 pa! <laughs> Oh my god! Ale to było suche! <laughs> Woo! Lecimy!
Wydaje się, że za bardzo jeździsz po ludziach.
Nie, bo to o to chodzi. Że pochwalę ludzi, że to jest oryginalny pomysł, bo wymyślili świnki, które żyją w wodzie.
A, okej.
Maciek, z jajem! Śmiejmy się. Śmiejemy się w tym odcinku z tego, że mam baby brain. Ty się śmiejesz z tego cały czas!
Okay.
Daj innym też! <laughs> No dobrze, to też może...
Zamiast mnie ratować, ty stoisz.
A!
A!
A! Co ma robić ciężarna? Przecież jak ja bym się tam zaczęła do ciebie przebijać, to bym rozwaliła wszystko swoim brzuchem.
No i może w ten sposób byś mnie uratowała.